S5 z tuningami, powiedzmy, że jeszcze z podliczeniem jednej czy dwóch napraw, to będzie koszt rzędu 500 tysięcy złotych. Natomiast R8 z tym, co jest tutaj obecnie wsadzone, też z tym delikatnym tuningiem, to już mamy 650 tysięcy. Rodzice, mama <laughs> nauczycielka, tata organista, no, nie mogli mnie tu wspierać jakoś finansowo. Po wyłożeniu 40 tysięcy złotych na zaliczkę samochodu z tym znajomym, który miał tutaj otwierać ze mną tą wypożyczalnię. Nie mieliśmy mieć dużo aut, ale mieliśmy zacząć od S5, która jedzie za nami i tego Ferrari. 40 tysięcy przepadło, samochodu nie było, sprawa w sądzie, pieniądze nie do odzyskania. Ostatnia informacja to jest taka, że koleś po prostu nie żyje. Oszukał pewnie nie tylko mnie, ale i inne osoby.
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
Mój dzisiejszy gość Tomasz Sadlik prowadzi w internecie perfumerię Euforia. Dzięki e-commerce'owemu biznesowi spełnił swoje motoryzacyjne marzenia. Dodatkowo współorganizuje charytatywny event Turbo Pomoc. Miałem okazję wziąć udział w ostatnim wydarzeniu z tego cyklu, który odbył się na Kocierzu. Udało się wtedy zebrać blisko 55 tysięcy złotych. Szczegółową relację z imprezy znajdziecie w opisie tego filmu. Tam zlokalizowany jest także link do raportów od CarVertical, które za zadanie mają pomóc w weryfikacji samochodów przed zakupem. Posiadając numer VIN pojazdu, można sprawdzić auto w internetowych bazach danych. Część raportów zawiera fotografie aut, które uczestniczyły w kolizji bądź wypadku, informacje o wyposażeniu i historii. Jeśli ktoś z Was ma uzasadnione przypuszczenia, że raport od CarVertical mija się z prawdą, to mając dowody wystarczy napisać do ich supportu, a otrzyma się zwrot środków. Po części mówię o tym z tego względu, że Tomek padł ofiarą internetowego oszusta, który wziął kilkadziesiąt tysięcy złotych zaliczki na zakup Ferrari i zniknął. Kupując auto za więcej niż kilkanaście tysięcy złotych, należy nie tylko porządnie zweryfikować pojazd, włączając w to na przykład wizytę w ASO, ale również, o ile to możliwe, sprawdzić sprzedającego. A teraz zapraszam Was na odcinek.
W naszym kraju naprawdę ciężko prowadzi się ten biznes, ale nie, ja się nie załamuję. Jest w Polsce jak jest. Lubimy narzekać, ale to nie jest powód, żeby tylko o tym rozmawiać, kiedy no, można pracować i mieć takie samochody. S5 nie należy już do banku, nie jest obciążona żadnymi ratami, także jest to mój samochód, który z czasem po tylu latach prowadzenia działalności udało się już, że tak powiem, mieć na własność. R8 znowu została kupiona w leasingu.
Tam był koszt bodajże 580 czy 590 tysięcy. Poleciał znowu jakiś tuning, który tutaj zaczął się od zmiany koloru samochodu z czarnego na żółty. Felgi obecnie mam 20 cali z przodu, 21 tył, V10 wolnosący, 5,2 litra, 610 koni w serii, bo jest to wersja z plusem, zmodyfikowany nieco programem na 630. Reasumując, S5 z tuningami, powiedzmy, że jeszcze z podliczeniem jednej czy dwóch napraw, to będzie koszt rzędu 500 tysięcy złotych. Natomiast R8 z tym, co jest tutaj obecnie wsadzone, też z tym delikatnym tuningiem, to już mamy 650 tysięcy. 13-14 litrów spalanie w R8 to jest takie jakby minimum. Ja jednak preferuję liczby 17, 20. Nie wiem, z czym to jest związane, być może z szybszą jazdą w S5, natomiast wygląda to nieco inaczej. Tutaj spalanie jest powyżej 22-23 litrów. Może jakby się jeździło spokojnie, to też, ale zeszlibyśmy tam pewnie do 13-14, ale naprawdę tutaj ten kompresor z silnikiem pożerają no więcej tego paliwa. Jestem bardzo zadowolony z tego, co mam. Na co dzień mogę dodać, że Skodą Roomster nie potrzebuję tam jakichś większych luksusów. 1,2 benzyna wystarcza w zupełności.
Tomek, mokra koszulka na tobie. Widzę, że nie służy ci ta aura. Zapraszam cię do twojego klimatyzowanego samochodu. Ja do swojego auta, no i w dobie pandemii musimy niestety rozmawiać tak zdalnie przez zestaw głośno mówiący i lecimy sprawdzić te twoje okoliczne drogi.
Ok.
Musimy naszym widzom zdradzić tajemnicę, mianowicie czym były te rolki, które były ustawione za samochodem.
Wiesz co, te rolki to była folia do pakowania, do wypełniania, do zabezpieczenia przesyłek, głównie perfum i kosmetyków, bo na tym się opiera mój handel internetowy.
Jak wygląda kwestia podróbek w twojej branży, bo umówmy się, perfumy w internetowych sklepach często są poddawane pod wątpliwość konsumentów i ludzie się zastanawiają, czy to przypadkiem podróbka nie jest.
Wiesz co, od 2009, czyli 11 lat, jest ten problem cały czas. Nie jest to problem, który dotyka tylko sklepy internetowe, głównie te, które pracują na bardzo niskiej marży. Ja się zamykam tam w 5% średniej marży na towarze. Podróbki są nawet, że tak powiem, podróbki nie są. Podróbki można kupić wszędzie, zwłaszcza teraz w internecie. Jest to duży problem dla sprzedawców, gdyż firmy, które oferują, to nie są nawet firmy, to są firmy krzak, to są prywatne osoby, które chcą się dorobić szybkich pieniędzy w bardzo krótkim czasie, sprowadzają je nie wiadomo skąd. Jest to towar podobny, ale oczywiście nie pachnie tak samo, nie wygląda tak samo, jest gorszej jakości wykonania.
Ktoś się skusi ceną, ktoś się skusi hasłem typu likwidacja sklepu internetowego lub tego typu rzeczy i zamawia taki towar, później się obrywa się wszystkim, bo osoba ta traci zaufanie do zamówień w sieci, pisząc później komentarze, które idą sobie w świat, inni je czytają i tak wygląda to, że cena na początku odstrasza, później ta niewiedza, kto handluje oryginalnymi towarami, a później, tak jak mówię, zaczynają się te komentarze, bo ty dostając komentarz negatywny, tam powiedzmy 1 na 1000 pozytywnych, bardziej się narażasz, tam ten komentarz jest bardziej widoczny, częściej czytany, gorzej odbierany przez osoby, które wahają się co do zakupu u Ciebie, a widzą ten komentarz. Ten komentarz może być napisany nawet przez konkurencję, że masz jakiś towar nieoryginalny, ale dostaje się po dupie za takie coś.
A powiedz mi, jak wyglądały Twoje początki biznesowe? No bo teraz jesteś właścicielem sporej perfumerii, przynajmniej sporej w internecie. Natomiast jak wyglądała Twoja praca wcześniej? Czy miałeś jakiś wkład inwestycyjny w postaci rodzinnych środków, czy do wszystkiego musiałeś dojść sam?
Początki nie były takie łatwe. Ja startowałem od dofinansowania z Urzędu Pracy. Po liceum, po maturze, zbiory truskawek w Austrii. Po tych zbiorach planowo studia zaoczne informatyczne. Znalazłem sobie też pracę, umowa zlecenie w firmie, która zajmowała się sprzedażą odzieży. Po tych 2 latach podjąłem pracę w sklepie komputerowym i tam się tak rozwinąłem, wrzucili mnie do takiego działu, osiągałem fajne wyniki w sprzedaży. Zdobyłem w po części jakieś doświadczenie, a firma niestety miała jakieś problemy w którymś roku działalności, że postanowiłem otworzyć swoją działalność. I tutaj o tym, wspominając o tej dotacji, co wcześniej mówiłem, czyli z Urzędu Pracy, to nie była kwota też jakaś duża, bo chyba 17 tysięcy, plus część środków zebrana w tej pracy wcześniejszej pozwoliła mi otworzyć sklep internetowy. Czyli tam pokryłem koszty jakiegoś gotowego rozwiązania, oprogramowania do sklepu, koszty związane z zakupem towaru, komputera na magazyn, do drukarki. Wtedy jeszcze nie magazyn, bo to była praca, co prawda, zdalna z domu. Pamiętam te pakowanie na klęczka i układanie paczek na łóżku, kopiowanie ręczne tych wszystkich danych pod wysyłki. Rodzice, mama <laughs> nauczycielka, tata organista, no, nie mogli mnie tu wspierać jakoś finansowo.
Oczywiście oni nawet pewnie nie wiedzą o tym, jakie firma osiąga obroty, bo ja się tam nigdy z tym nie odnoszę, nie chwalę. Raczej nie rozmawiam o tego typu rzeczach. I co? No, poza wsparciem takim chyba duchowym i good luck, no nie miałem wsparcia finansowego innego niż to, co zarobiłem wcześniej, ta dotacja i później ciężka praca.
Jaki jest Twój obrót za zeszły rok?
Zeszły rok był słabszy, mogę Ci powiedzieć 2018, bo to mi tam utkwiło w pamięci, że to był taki top tych 11 lat. W 2018 miałem ponad 8 milionów obrotu. Należy dodać, że ten obrót był zrobiony tylko przez dwie osoby, bo ja jestem tym jakby przysłowiowym prezesem i mam tylko jednego pracownika. Jest to mój kuzyn, kuzyn Michał, który jest w firmie nie od początku, bo pierwsze przez 3-4 lata chyba ja sam pakowałem te paczki, cały ten proces przygotowania przesyłki i zamówienia to nie będę się tutaj może wypowiadał na ten temat, ale tak jak mówię, są tylko dwie osoby, ja i mój kuzyn, ten jeden pracownik, który obsługuje cały ten magazyn, cały ten proces wysyłek. Niskie marże, nie ma tego stanu magazynowego takiego dużego i tych obrotów tak dużych, żeby tych pracowników było więcej, czyli jak jeden odpadnie, to drugi go zastępuje, ale nie ma co narzekać. Zaczynałem wcześniej, nie było jeszcze tak dużej konkurencji, fajnie to szło, fajnie sobie to wypracowałem, trochę sprytu i tego doświadczenia jeszcze przed perfumerią, zanim ją założyłem. No, pozwoliło mi i pozwala mi osiągać te wyniki, że utrzymujesz te samochody, no i cały ten skomplikowany system, w którym musisz działać przy naszych warunkach, przy tym, co rząd nam oferuje, a raczej co nam utrudnia w prowadzeniu działalności i w handlu niestety nie wygląda to tak super, nie jest tak kolorowo, ale branża ta internetowa pozwala nie tylko teraz działać w handlu czy w produkcji, ale mam wielu znajomych, którzy bardzo dobrze teraz prosperują, jeśli chodzi o dział programowania, czyli programiści.
Tomek, powoli będziemy dochodzili do finiszu naszego dzisiejszego spotkania, natomiast nim ono się zakończy, to chciałbym Cię jeszcze zapytać o taki wątek bardziej motoryzacyjny. Oczywiście zapraszam na Instagrama swojego gościa, tam macie więcej informacji o jego działalności, link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam Was też na mój profil instagramowy, tam na pewno jest szansa śledzić na bieżąco rozwój kanału i sprawdzać, gdzie aktualnie i w której części Polski nagrywam odcinek. Natomiast wracając do kwestii motoryzacyjnych, to dlaczego padło właśnie na markę Audi? Z tego co wiem, mierzyłeś w 488 GTB. Ferrari, które działa na wyobraźnię, jest doskonałym samochodem moim zdaniem, a finalnie nie udało Ci się nabyć tego pojazdu.
W skrócie, Szukałem samochodu ze znajomym, żeby otworzyć do strony Be Free Tour tą podkategorię jakby wypożyczalni. Zaufałem nie tym osobom, co trzeba. Wdałem się w dziwną znajomość na Instagramie z pseudo biznesmenem. Utrzymywałem z nim relację około roku i tak się wpuściłem, że tak powiem, w malinki. Mimo że wiem, jak w internecie można łatwo nie tyle nawet co zarobić, jak i stracić pieniądze, że po wyłożeniu 40 tysięcy złotych na zaliczkę samochodu z tym znajomym, który miał tutaj otwierać ze mną tą wypożyczalnię. Nie mieliśmy mieć dużo aut, ale mieliśmy zacząć od S5, która jedzie za nami i tego Ferrari. 40 tysięcy przepadło, samochodu nie było, sprawa w sądzie, pieniądze nie do odzyskania. Ostatnia informacja to jest taka, że koleś po prostu nie żyje. Oszukał pewnie nie tylko mnie, ale i inne osoby. Znowu z kolei ten mój znajomy kasę chciał odzyskać, więc ja poniosłem w całości te koszty.
Ale w jaki sposób cię oszukał?
Wiesz co, no 40 tysięcy, które miało być zaliczką na auto, przepadły, no bo auta nie było. On się podszywał za kogoś, kim nie był. Złapaliśmy go w Krakowie. No ale co, policja go zamknęła chyba na 24. Później się to już tak toczyło, tak jak mówię, prawnie, sądowo. Dalej ta informacja, że koleś po prostu nie żyje, nie wiadomo czemu, ale że był pogrzeb, że wszystko jest niby udokumentowane. Mi się podejrzewa, że ja podejrzewam, że jest tam taka możliwość, że to jest wszystko upozorowane. W każdym bądź razie nie było auta, nie było pieniędzy. Te 20 tysięcy oddając osobie, czy mojemu znajomemu, która chciała wtedy wejść w ten biznes, no zwróciłem mu pieniądze, moje 20 poszło, jego 20, łącznie 40. Jeszcze miałem wtedy wtopę z perfumami, gdzie straciłem 120 tysięcy, tylko to 120 tysięcy jest oddawane. I też z osobą, z którą współpracowałem. Ona została z kolei oszukana i tak to właśnie wygląda w tym internecie. A że się to tak potoczyło z tymi samochodami, nie miałem już S5 od dłuższego czasu, bo ona była w naprawie prawie rok. 488 nie wypaliło. Musiałem mieć coś w mniejszym budżecie, szukając samochodu wpadło na R8. Jestem zadowolony chyba głównie z tego, że jest to ta V10. No, silnik z takim dźwiękiem, z tą mocą, z napędem auto z napędem Quattro. No, daje dużo fanów. Ferrari miałbym tam większą moc, większy powiedzmy prestiż. Cieszę się z tego auta. Nie był to taki, że tak powiem, super strzał, jeśli chodzi o wypożyczanie, dlatego wypożyczalnia też nie ruszyła. Chciałem trochę zaszaleć, zaoszczędzić na sprowadzeniu samochodu z Dubaju. Nie udało się.
Cóż więcej można tutaj dodać?
Można dodać na pewno to, że trzeba w internecie być osobą bardzo nieufną, oszczędną w słowach, deklaracjach i planach, natomiast jest ewidentnie internet też fantastycznym narzędziem do tego, żeby rozwijać swoje internetowe projekty. Myślę, że jestem tego przykładem ja, jesteś tego przykładem ty i wiele, wiele osób, które nas dzisiaj oglądają. Bardzo Ci dziękuję, Tomek, za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Widzimy się w przyszłą środę o godzinie 18. Czy coś tytułem zakończenia chciałeś powiedzieć do naszych widzów?
Dziękuję również za wywiad, był to fajnie spędzony czas i pozdrawiam wszystkich widzów kanału.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.